Proponujemy taką formułę naszego zebrania, że na początek chcielibyśmy przedstawić, co chcemy zrobić na naszym dużym rynku. Wtedy byśmy poprosili Państwa o opinię, o zdanie, czy ta koncepcja po prostu się podoba, czy nie. I później byśmy przeszli do spraw związanych z problemami codziennymi, które występują na naszych osiedlach. Przyjmujecie Państwo taką formułę? Nie widzę tutaj żadnych uwag, także proszę bardzo. Może zaczniemy od tego, że kolega tutaj Hektek, mój zastępca, przedstawi program rewitalizacji dużego rynku. Panie burmistrzu, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, lokalny program rewitalizacji miasta Brodnicy na lata 2007-2013 dobiega końca. Po zakończeniu realizacji projektu mostu w pociągu ulicy Mostowej zostanie nam gdzieś około 1 800 000 złotych z alokacji przyznanej dla miasta Brodnicy ze środków pomocowych Unii Europejskiej. I właściwie dzisiaj stoimy przed dylematem, czy realizować projekty rezerwowe tego programu, to jest między innymi modernizację parku Jana Pawła II, czy też chcielibyśmy zaproponować Państwu taki projekt pod nazwą Rewitalizacji Dużego Rynku w Brodnicy, który generalnie sprowadzać się będzie, zaraz pokażę, do prac związanych z modernizacją płyty rynku i sąsiednich uliczek. I chciałbym tutaj pokazać koncepcję architektoniczną przygotowaną przez pracownię Miasto Projekt, która generalnie zakłada właśnie wymianę nawierzchni ciągów pieszych od ulicy Strzeleckiej aż do Małego Rynku, czyli cała wschodnia pierzeja rynku, ulica Kopernika i kończymy przy Małym Rynku. Do tego dochodzą jeszcze ulica Jatki. Na płycie rynku chcielibyśmy budować fontannę, uzbroić samą płytę rynku w sieci wodociągowe i sanitarne, ze względu na to, że chcielibyśmy, aby pojawiły się tam ogródki piwne, co wymaga doprowadzenia bieżącej wody i sanitariatu. Wymianę urządzeń małej architektury i zieleni i właśnie wyznaczenie ulicy Jatki dodatkowych 14 miejsc parkingowych. To, co przygotował architekt Gdańska, mniej więcej wyglądało tak, ja później Państwu pokażę, na co nam się konserwator zgodził, ale to chcielibyśmy pokazać to, jak my byśmy to widzieli. Także są nowe nasadzenia, jest tutaj fontanna z ławeczkami, ten cały ciąg pieszy od ulicy Strzeleckiej będzie prowadził aż do Małego Rynku.
Widziałem to ja.
Są miejsca wyznaczone pod ogródki, jest trochę zieleni wprowadzony z ławeczkami i zadrzewienia. Także Tutaj ruch odbywałby się tak jak dotychczas, nic byśmy tutaj nie zamykali, czyli ulicą Hallera cały czas ten ruch by się odbywał. Natomiast tutaj już po wczorajszym zebraniu z mieszkańcami Starego Miasta, no prawdopodobnie będziemy zmieniali tę koncepcję, że zostawimy tą nawierzchnię, jaka jest zaproponowana, natomiast w organizacji ruchu nie będziemy tych ulic zamykać, pozostawimy je przejezdne, być może zastanowimy się nad wprowadzeniem ograniczenia prędkości, to znaczy do 5 km na godzinę, także samochody z zaopatrzeniem, ewentualnie mieszkańcy, którzy no już mają taką potrzebę podjechania pod drzwi sklepu, będą mogli tutaj sobie zaparkować. Tak to wygląda w ruchu od ulicy Hallera, tutaj od ratusza i spojrzenie od ulicy Strzeleckiej właśnie na ten ciąg pieszy. I tak byśmy to my sobie wyobrażali, natomiast tutaj pokażę Państwu, oczywiście jest to obszar strefy A, całe nasze starówka jest wpisana do rejestru zabytków, także podlega uzgodnieniu z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków. I konserwator zgodził się nam na to, co tutaj widać, to znaczy wyrzucił nam tutaj zieleń z samej płyty rynku, wprowadził drugą taką tutaj aleję drzew. Nie mamy już tutaj takich kwadratów z płyt granitowych na rynku, jest to nawierzchnia jednolita. Zniknęły też nam klomby, ponieważ nie mogą niestety stać na ciągach komunikacyjnych. Tak to wygląda z góry. Tu od ulicy Strzeleckiej to widzimy, konserwator miał taką wizję, żeby powiedzmy ci, którzy spacerują tym ciągiem pieszym, wchodzili właśnie w aleję między drzewami. Troszeczkę inaczej już wyglądają sytuowania tutaj ogródków piwnych. One pojawią się przy ratuszu i dzisiaj przy domie towarowym. To jest ulica Kopernika. I tu jest propozycja wprowadzenia w ulicy Jatki 14 miejsc parkingowych. Oczywiście będziemy tutaj teraz dyskutowali, czy przychylamy się zupełnie do zdania mieszkańców Starego Miasta, ponieważ Państwo dzisiaj jesteście drugą taką grupą osiedli, z którymi to konsultujemy.
Czy właśnie pozwalamy tam parkować dalej przy domie towarowym i zostawiamy ulicę Jatki postojowi taksówek, tak jak to jest dzisiaj? Czy też wprowadzamy 14 miejsc dodatkowych parkingowych, ruch by się odbywał tutaj kołowy. Wiadomo, tych miejsc parkingowych trochę nam na Starym Mieście brakuje. Także zachęcam do dyskusji, chcielibyśmy poznać Państwa opinię. Wiadomo, rynek, oczywiście ludzie prowadzą tam biznesy i mieszkańcy bardziej to dotyczy, natomiast jest to centrum miasta i każdy mieszkaniec, przynajmniej ja mieszkam też na osiedlach jakichś peryferyjnych, natomiast no, gdy przyjeżdżają do mnie goście, też wolałbym ich zabrać w miejsce takie właśnie, gdzie można sobie posiedzieć, przynajmniej w tym okresie letnim tych turystów trochę u nas dużo. Ale to jest sprawa otwarta do dyskusji. Programowanie środków europejskich niestety obliguje nas do przeprowadzenia bardzo szerokich konsultacji, także nie będziemy tu na pewno nic zrobili na siłę, ponieważ marszałkowi też musimy udowodnić to, że jest to ten projekt jest to pewien konsensus wypracowany z mieszkańcami miasta. Także zachęcam bardzo do dyskusji.
To znaczy, no, może zapytam.
Tak? Proszę bardzo.
Ruch kołowy będzie się odbywał ulicą Hallera i wzdłuż prawej strony rynku, tak? A lewa strona jest propozycja, żeby była zamknięta. I również ulica Kopernika też ma być zamknięta dla ruchu kołowego.
Taka jest nasza koncepcja, z tym, że to, co pan burmistrz Heckert mówił, to zastanawiamy się, czy po wybudowaniu tej całej inwestycji nie zmienić koncepcji drogowej i dopuścić te również ulice przebudowane, już wykonane z tego kamienia granitowego do ruchu.
Ma to być deptak.
Ale to jest, mówię, kwestia tutaj zastanowienia się, dlatego też konsultujemy to ze wszystkimi mieszkańcami, bo wiadomo, inne interesy mają po prostu mieszkańcy rynku czy osoby, które tam prowadzą biznesy, a inaczej to odbierają mieszkańcy osiedli poza centrum. No także tutaj ta konsultacja musi być szeroka, w związku z tym zapraszałbym Państwa, którzy jesteście przedstawicielami tych osiedli, do wyrażania swojej opinii, czy Państwu podoba się ta koncepcja, czy cokolwiek mamy tam zmienić, także no, prosilibyśmy o takie głosy. Tylko jeszcze mam taką prośbę do protokołu, jak Państwo będziecie się zgłaszali, to proszę się przedstawić, dobrze? Bardzo proszę.
Rawski. Ja mam pytanie takie, przepraszam.
Jako mieszkaniec osiedla czy jako radny?
Słucham?
Jako mieszkaniec.
I to, i to, szanowna pani. Chciałem zapytać, czy to będą płyty granitowe, czy kostka granitowa?
To i to będzie, tak? Z tego co wiem. I płyty, i kostka.
Na samej płycie konserwator życzyłby sobie kostkę.
Kostkę.
Ale nie ta malutka, tylko zdecydowanie większa, tak?
Nie, nie, większe, ale bo teraz ostatnio mówię, byłem w Sopocie i tak za przeproszeniem sknocili to, ustawiając płyty, no ile tam, 1,5 metra na metr takie, granitowe, wyrzucono fontannę tam, ławeczki jak na lekarstwo, zniknęła zieleń.
Uważam, że zieleń tutaj powinna być. Kostka jako taka, chodzi przecież o przesiąkanie wody, żeby ona tam nie spływała dużymi strumieniami. Nie wiem, czy to jest realne, czy nie.
Tak, tylko to, co kolega mówił, ten cały teren będzie odwodniony pod płytą, tam będzie kanalizacja deszczowa, tam będzie wodociąg poprowadzony. Te wszystkie media, które mają być pod płytą, będą się znajdowały, jeżeli przystąpimy do tej realizacji, bo muszą być chociażby z tego względu, że jeżeli będą funkcjonowały latem te kawiarenki letnie, no to one muszą być i skanalizowane i musi być doprowadzona woda, czyli jest to wszystko realne do wykonania. Bardzo proszę.
Moje nazwisko Wojtera, reprezentuję wspólnotę mieszkaniową, głównie pasaż handlowy przy Dużym Rynku. Myśmy już podjęli w tym roku decyzję na zgromadzeniu naszej wspólnoty odnośnie przejścia z ogrzewania olejowego na ogrzewanie węglowe. W związku z tak wielkim kosztem teraz tej ropy ogrzewczej, nie jesteśmy w stanie utrzymać tego pasażu. I chciałem się zapytać, jak będzie z ciepłem miejskim <clears throat> doprowadzenia do rynku. No bo po tej przebudowie, no czy będzie, czy nie będzie, to się okaże. No na pewno byłoby to korzystne dla wspólnoty. Jeśli wystawimy komin i uruchomimy ogrzewanie węglowe, no to ten dym przy takich tam niesprzyjających warunkach będzie na pewno w centrum, w samym środku walił na rynek. Na pewno my jesteśmy tego zdania jako wspólnota. Jest tam, to jest numer 13, 14, 12, cofając się, też by chciała to ciepło. Także cały ciąg był zainteresowany ciepłem miejskim, żeby doprowadzić w strefę rynku. Na pewno w tej chwili, o ile już mi jest wiadomo, jest ciepło przeprowadzone przez Drwęcę i przy Przykop 1 już będzie ciepło.
Tak.
I tam jest, no tak moim zdaniem na oko, bo to widziałem, jest rura o dużej średnicy, o dużym przekroju i na pewno to ciepło by wystarczyło wprowadzić go w rynek. Przed tymi wszelkimi modernizacjami, żeby później nie rujnować tej całej infrastruktury, którą tutaj widzieli. No jako przedstawiciel, jak to się mówi, tej wspólnoty, no projekt jest ładny, założenia, no ale przecież osiedla też mają dużo do czynienia, no tak jak się mówi, już poza troszeczkę miastem. No weźmy ulicę Wczasową. Teraz tam się odbywają kempingi, nie kempingi, najróżniejsze rozrywki. No i w tej chwili tam nie ma żadnego chodnika. Jest kawałek chodnika położony tam od wysokości bloku pana Prążkiewicza tam wzdłuż i chodnik kończy się w rowie. Jadąc tam, czy dzieciaki jadą z rowerami, czy coś, wpadają do tego rowu. Idąc od miasta tutaj od Strugi, to ten chodnik, no to jest właściwie żaden chodnik, bo tam był zalany asfaltem, w tej chwili jest tak wyboisty, ani przejść, ani przejechać, mimo to jeszcze drzewa zarastają, także jest naprawdę wielka gehenna. No trzeba by się też troszeczkę zająć może to obudową naszego miasta, no bo przecież na takie tam imprezy do Omegi w tej chwili, to jest tam lokal trochę jakiejś tam podwyższonej jakości, no zjeżdżają się najróżniejsi ludzie i tak dalej, no i niestety ani tam przejść, ani przejechać, ani dojść, także to jest naprawdę wielki problem. Było to obiecane już tak chyba 3 lata temu, jak tam zaczęto budować ten chodnik wzdłuż do Zbiczna, ta ścieżka rowerowa, no skończyła się tam na wysokości tam tych domków na obrzeżach Brodnicy i jak to się mówi, w kierunku miasta od toru nic się nie dzieje. To nie jest tam wielki odcinek, tam jest około może 800 metrów, no żeby to jakoś uregulować, przecież tam są granice wyznaczone i tak dalej, słupki położyć to kostkę i uruchomić i ścieżkę dla pieszych, i ścieżkę rowerową, i dojście do jeziora, do jak to mówi, przystani i tak dalej. Takie jest moje życzenie. I tak właśnie głównie tu chodzi mi o to ciepło do rynku. Jest tutaj, jak to się mówi, dyrektor ciepłownictwa tu brodnickiego. No myślę, że jakieś tam perspektywy odnośnie...
No, z nami nie ma, nie, pana dyrektora nie ma. Jest.
Aha, no przepraszam.
Wodociągi są, jest przedsiębiorstwo gospodarki komunalnej, a ciepłownika nie ma.
Dobra, no przepraszam, no ale to... No ale tak to się mówi, no miasto też jakiś tam ma w tym udział, w tym ciepłownictwie. No chyba zrobię, jak to się mówi, odpis walnego naszego zgromadzenia, zwrócę się z wpisem do ciepłownictwa i do urzędu, no, o rozpatrzenie tej sprawy odnośnie tego ciepła i wprowadzenie w rynek.
A może tam króciutko o tym cieple, drodzy Państwo, jeszcze jesteśmy przed walnym zgromadzeniu PEC-u. Ja już rozmawiałem wstępnie z panem dyrektorem, żeby poprowadzić dalej ciepłociąg do osiedla 700-lecia, jak również do Brodnickiego Domu Kultury, bo z tego co pamiętam, to koncepcja zasilenia dużego rynku była taka, żeby od tyłu rynek zasilać, czyli od ulicy Przykop, od ulicy Pocztowej, Jakuba, także taka była koncepcja.
Pocztowej. Nie przeszkadzałoby nam też od ulicy Pocztowej.
Także z tym, że jeżeli prace by miały się rozpocząć, to na pewno w tym roku zostanie opracowany projekt techniczny przez spółkę, czyli przez firmę PEC, do prowadzenia tego ciepła miejskiego do osiedla 700-lecia i do BDK, i myślę, że jeżeli będzie taka potrzeba, to po drodze również będą projektowali tych przedsiębiorców czy te wspólnoty mieszkaniowe, które wyrażą wolę, żeby do tego ciepła miejskiego się podłączyć.
No jesteśmy tym właśnie zainteresowani, żeby nie ponosić dodatkowych kosztów na...
Także na pewno w tym roku, ja panu mówię, na pewno w tym roku to się nie zdarzy, że będzie tam już miejskie ciepło.
No ja rozumiem, ale no jakiś taki przybliżony termin, żeby to jak to się ludziom odpowiedzieć i się trzyma jakiegoś terminu. Czy to będzie 2013, 14, no to jeszcze ewentualnie.
Myśmy to mogli tam ścierpieć, ale dłużej to nie ścierpimy tego finansowo.
No ja wiem, no ja też olejem grzeję, wiem jaki to jest ból. Co do ulicy Wczasowej, szanowny panie, no niestety jest to ulica, która jest w zarządzie Zarządu Dróg Powiatowych i wszelkie inwestycje, które na tej ulicy mogą być realizowane, to tylko przez ten zarząd. Oczywiście my wiemy o tym problemie i staramy się wiele inwestycji wspólnie realizować. Co do ścieżek rowerowych, to bardziej zaangażowany w te sprawy i jest tutaj mój kolega zastępca, także Krzysiu parę słów może na temat ulicy Wczasowej i tej ścieżki rowerowej.
Jeżeli chodzi o ścieżkę rowerową, to rzeczywiście jest dokumentacja projektowa
Ale może odpowiemy, dobrze?
ścieżki do Zbiczna. Ona była wykonana w porozumieniu z samorządem właśnie Zbiczna, gminy Brodnica, miasta. W tej chwili ta sprawa jest o tyle trudna do wdrożenia, ponieważ no nie wiemy, czy nowa perspektywa środków pomocowych z Unii Europejskiej będzie przewidywała takie koszty kwalifikowalne, także musimy poczekać do 2014 roku, żeby się przekonać, czy będziemy mieli na to finansowanie. A powiem tylko, że z tej dokumentacji wynikałoby, że miasto musiałoby wypłacić odszkodowania przy wykupie gruntów za około 400 tysięcy złotych. Na dzisiaj nie mamy pewności, czy w ogóle będziemy tą drogę robili, skoro nie będziemy mieli dofinansowania, bo koszt będzie w granicach 7-8 milionów złotych. Także dzisiaj na pewno nikt nie podejmie decyzji o opracowaniu czy decyzji zridowskiej na to zadanie, bo po prostu musielibyśmy automatycznie wypłacić tym ludziom odszkodowania, a nie wiadomo, czy w ogóle do realizacji dojdzie. Także jeszcze musimy się trochę uzbroić w cierpliwość.
To może pani Tupczyńska na siedząco, będzie nam wygodniej.
Na siedząco? Dobrze, to siedząco.
Tak, proszę nie wstawać.
To znaczy tak, jestem właściwie tutaj w podwójnej roli, bo jako mieszkaniec tego osiedla i jako radna z tego osiedla. Bardzo żałuję, że nie byłam wczoraj na zebraniu i straszne pretensje miała grupa mieszkańców, która była wczoraj na spotkaniu, bowiem o godzinie 15:15 do mnie tam do warsztatów terapii zajęciowej zjawiła się grupa taksówkarzy i ludzi prowadzących działalność gospodarczą na rynku. My wiemy doskonale, że w Brodnicy jest grupa ludzi, która sprzeciwia się wszelkim zmianom modernizacyjnym. Nie chciałabym do tych ludzi, do tej grupy się zaliczać. Niemniej jednak uważam, że jeżeli będziemy cokolwiek realizowali, a zawsze tak na pewno pan burmistrz się tym kieruje, będziemy kierowali się nie tylko tym, którzy chcą iść odpocząć na rynku, tylko również tymi ludźmi, którzy chcą żyć ze swoich tych tam handli, czy taksówkowania, czy czegoś. Bo to jest grupa ludzi, która nie idzie do urzędu pracy, nie wyciąga ręki czy do MOPS-u po zapomogę. Oni sobie wspaniale radzą. I oni po prostu przedstawili szereg argumentów. Ja nie będę tych argumentów tu przedstawiać, bowiem nie dotyczy to tego osiedla, ale bardzo bym chciała się z panem burmistrzem spotkać i panu to przekazać.
Nie wiem, czy to w formie interpelacji, wolałabym, żeby to było przed sesją, a więc myślę, że pan burmistrz mnie zaprosi.
No nie ma problemu najmniejszego.
Niemniej jednak mam pytanie.
Ale na sesji, przepraszam, nie będzie wprowadzany temat rewitalizacji rynku, także no oczywiście, że tak, także nie ma najmniejszego problemu.
Ja wiem, no ale interpelacje radni mogą wnosić, w związku z tym jak mieszkańcy się zwracają, to radny występuje w ich imieniu. Bardzo ładna jest ta koncepcja, ale zaczynam się zastanawiać w tym momencie, ja się może na tym nie znam, czy jest konieczność flizowania, czy jak to się nazywa, zmiany tej posadzki na tym rynku. Przecież był bruk, myśmy ten bruk zalali asfaltem, potem ten asfalt żeśmy zdrapywali i w tej chwili jest stary bruk i ta stara studnia i to bardzo ładnie wygląda. I wydaje mi się, że w licznych miastach, i gdzie się robi te ogródki piwne i inne rzeczy, jest bruk i to nie przeszkadza. A więc, żeby koszty zmniejszyć, to należałoby się, to ja teraz mówię jako mieszkaniec, zastanowić nad tym. I myślę, że jeżeli będzie rynek tak ładnie zagospodarowany, to ten ruch jednak musiałby się tam odbywać, oczywiście bezkolizyjnie dla pieszych, dlatego że miasto jest zatłoczone, zakorkowane i ja nie wyobrażam sobie jeszcze zmiany tutaj poruszania się po mieście.
Ta kostka będzie wykorzystana, tak czy nie?
Tak jak pan burmistrz już powiedział, jest grupa ludzi, która lubi prawie do sklepu wjechać, prawda, samochodem, ale jesteśmy coraz bardziej wygodni i bardzo często preferujemy ten styl życia. Jak mamy kawałek iść, to nam się nie chce. A więc myślę, że musimy wziąć również to pod uwagę. Teraz pytam, jaki był koszt tego projektu? Nie wiem, czy pan burmistrz te 7,5 miliona, bo może się trochę zdekoncentrowałam. To będzie koszt realizacji tego zadania.
Nie.
Ile dostaniemy z Urzędu Marszałkowskiego, ile musimy dołożyć ze swoich środków i czy miasto będzie na to stać. Również był na początku pan burmistrz Radacz mówił, że zastanawialiśmy się, to znaczy wyście się zastanawiali, bo my jako radni, jako mieszkańcy dzisiaj pierwszy raz właściwie z tym się spotykamy, bo myśmy o tym jeszcze nie słyszeli. Bardzo dobrze, że tutaj jesteśmy i możemy się z tym zapoznać. Czy zastanawialiście się, bo pan burmistrz mówił, wracam do tego, co zaczęłam.
Tak.
Nasz park Jana Pawła II to jest piękny park, gdzie jest bardzo dużo zieleni, ale ścieżki spacerowe to nawet dla rowerzystów są niewygodne. Ja tam jeżdżę ciągle i tam można się po prostu zabić, a szczególnie jak jest deszcz pada, to są kałuże, a więc myślę, że trzeba byłoby się zastanowić, żeby te ścieżki chociaż trochę utwardzić, czy coś zrobić. To się aż prosi. Ten park jest piękny. I tam gości naszych możemy zaprowadzać, robiąc jakieś takie kręgi ławeczek czy coś takiego. I tam również można odpocząć i tam też można zrobić ogródek piwny.
Mhm.
To ja mam tyle. Dziękuję.
Na ten tematy kosztów, przypuszczalny koszt tam około 1,5 miliona złotych, tak panie dyrektorze, z tego co pamiętam?
Ile?
To znaczy 1,5 miliona to jest alokacja, co nam powiedzmy została do wykorzystania z tej alokacji dla miasta Brodnicy, która jest przewidziana w regionalnym programie operacyjnym.
1,5 miliona złotych przypuszczalny. Łączne.
Natomiast kosztorysu ani projektu nie mamy.
To jest tylko koncepcja. Tu jest więcej plastyki, wizji niż dotykamy jakichś konkretów, także na rynku można wszystko zmienić. No, architekt miał taką wizję, że miałoby się to układać w pewne takie właśnie prostokąty, tak, naprzemiennie i kostka taka ciemniejsza z jaśniejszą. Konserwator już raczej chciał, żeby podkreślić ten trójkątny charakter rynku, dlatego te elementy ciemniejsze no, chciałby, żeby po prostu zniknęły. Dlatego na dzisiaj można tą kostkę zostawić taką, jaka jest, nie trzeba jej wymienić. Natomiast mamy świadomość, że żeby rozprowadzić wszelkie media, no to trzeba będzie po prostu to demontować.
Media.
Czy uda się to z powrotem w ten sposób złożyć, no to też jest pytanie. Natomiast ja sądzę, że koszt mniej więcej, myślę, że około 1 200 000-300 000 to by się zamknęło już ze wszystkim. Natomiast jeżeli nie będziemy ruszali, powiedzmy, bo najdroższa niestety będzie ta kostka.
A projekt ile kosztował? Projekt? Proszę?
Jeżeli
Ale ta koncepcja ile kosztowała?
Koncepcja.
Bo miasto projekt to zrobiło, a więc jakieś koszty ponieśliście.
12 tysięcy, tak? 12 tysięcy.
Ponadto jeszcze odpowiadając na tą drugą część pytania, co w parku Jana Pawła II, no zastanawialiśmy się, drodzy Państwo, czy to jest sens w ogóle utopić 1 200 000 czy tam 1 300 000 złotych w park Jana Pawła II, który jest no, niekiedy dwa razy w ciągu roku zalewany, nie?
Tak?
Także my mamy tego świadomość, że te alejki wymagają renowacji czy odnowienia, ale to można innym sposobem, o wiele tańszym zrobić, a nie pompować to pieniądze z Urzędu Marszałkowskiego, bo taka szansa, żeby zrewitalizować ten rynek, drodzy Państwo, to drugi raz już nam się nie zdarzy, bo te pieniądze za chwilę, jeżeli ich nie wykorzystamy na to, to one przepadną. To musimy sobie wprost powiedzieć. A ja znowuż nie jestem zwolennikiem, żeby tak wielkie sumy pompować w park, który jest, no niestety, ale zalewany. Co do tych ławeczek, drodzy Państwo, to wandalizm się szerzy w Brodnicy, sami macie tego świadomość i przykłady. Ławki ustawione przy obwodnicy, no to jedna chyba tygodnia nawet nie wytrzymała, tylko została wykręcona, nie wiadomo gdzie się podziała. Na pewno to policja ustali. Ekrany dźwiękochłonne, co się stało, no zostały potłuczone przez wandalów, także tutaj też musimy się zastanawiać nad tym, im więcej tych urządzeń, tym większe koszty później ponosimy w razie odnowienia tego sprzętu czy zakupu tego, który został skradziony. Mamy tego świadomość, że to potrzeba tej renowacji, ale to trzeba w miarę oszczędnie to robić, żeby miasto z tego tytułu jak najmniejsze koszty ponosiło. Co do tego, drodzy Państwo, to nie jest tak, że My wybraliśmy tylko po to, żeby upiększyć ten rynek. My zdajemy sobie sprawę, że atrakcyjność tego rynku powinna też wpłynąć na działalność gospodarczą, która na tym rynku się odbywa, no bo więcej klientów, ja bynajmniej z autopsji, z własnego życia, jeżeli ja samochód zaparkuję powiedzmy przy urzędzie i żona już mnie zmusi na te zakupy, to ja przejdę po kamionce, to choć wejdziemy tutaj, a chodź tu, bo jeszcze tego nie mam i tych zakupów o wiele więcej zrobię w tych sklepach, niż mając tą możliwość podjechania do apteki, to ja tylko wejdę do apteki, powiem, słuchaj, mieliśmy jechać tylko do apteki. A to jest, mówię, taka nasza natura ludzka, no żebyśmy wszędzie chcieli podjeżdżać, a idąc powiedzmy tym rynkiem, więcej miejsc na pewno odwiedzimy i więcej zakupów wykonamy, a chodzi, drodzy Państwo, o to, żeby ożywić ten rynek, bo zauważamy taką tendencję, że od kilku lat coraz więcej obiektów handlowych na tym rynku przestaje prowadzić swoją działalność gospodarczą. Z czego to wynika? On jest mało atrakcyjny. Co zrobiliśmy? No, Rada, całe szczęście, że podjęła ten temat, że zgodziliśmy się na uruchomienie tego specjalnego funduszu na odnawianie kamienic na rynku, czyli też jest dopłata 30% do ogólnego kosztorysu, jeżeli chodzi o wykonanie elewacji dachu czy innych powiedzmy części, które w tej kamienicy tam funkcjonują, czy klatek, czy okien i innych jeszcze spraw. No i bardzo fajnie i pięciu kamieniczników już z tego programu skorzystało i to też zmierza do tego, żeby podnieść tą atrakcyjność naszego rynku. Bo mi się wydaje, że no zobaczcie Państwo, co się dzieje na tych deptakach, które funkcjonują no już no powiedzmy w Toruniu. Ulica Szeroka jest zawsze pełna. Już nie będę przyrównywał tego do powiedzmy Krupówek w Zakopanem czy do deptaków w Sopocie. Ale tam to życie tętni po prostu. No a u nas no niestety, czy ten pasaż handlowy zamiera, czy coraz więcej tych sklepów jest zamykanych. Także to jest też, mówię, nasza troska o tych mieszkańców, żeby poprawić im warunki życia, to jest raz, uatrakcyjnić rynek to jest dwa, no i żeby mogli cieszyć się z prowadzonych swojej działalności, to jest trzy. Ale z drugiej strony, co powiedział kolega, jeżeli nie będzie takiej woli ogólnej, że tam cokolwiek mamy zrobić, to my nie zrobimy tego, nie będziemy tu na siłę nic robić. Także, ale jest, drodzy Państwo, szansa i należy się zastanowić nad tą szansą, czy chcemy te środki wykorzystać, czy je po prostu odpuścić.